Dzień dobry. Dzisiaj opowiem trochę o projekcie, który realizuję sam dla siebie od jakiegoś czasu już, a zaczęło to się tak. Sprzątam sobie pokój i natrafiam na artefakt w postaci Nokii Lumii którejś tam, tej z Windowsem, i mówię sobie, a co się będzie kurzyć, leżeć niepotrzebnie Nokia w szufladzie, a sobie zrobię z niej na przykład zegarek. No to wchodzę, uruchamiam tę Nokię, wchodzę w sklep z aplikacjami, szukam jakiegoś zegarka pełnoekranowego, instaluję, jest git. No ale tak stwierdzam po jakimś czasie, że mnie to nie wystarcza, że fajnie, żeby było jeszcze pokazywane jakieś informacje. No i to wchodzę w sklep z aplikacjami, szukam, szukam, nie ma. No to mówię do siebie, a napiszę sobie sam taką aplikację, skoro nie ma, to se napiszę. A co? No to siadam do komputera i coś tam piszę, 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 piszę w tym JavaScriptie. No coś mi tam wychodzi. Dobra, mówię, przetestuję, bo pewnie nie będzie działać. No to uruchamiam przeglądarkę w tym telefonie, wpisuję tam adres komputera mojego. No nie działa, bo Internet Explorer. Mówię, co tu zrobić? No to szukam informacji w internecie, co tam pozamieniać, czego nie używać, a co używać w zamian, żeby to działało na Internet Explorerze. Jakoś działa. No i od teraz oprócz aktualnej godziny wyświetlam jeszcze tytuły piosenek, jakie lecą i jeszcze wpisy z wykopu. A czemu by nie? A żeby było jeszcze ciekawiej, to do tego paska, który leci na dole, jest dorobiony licznik kilometrów. No i działa ten program tam dobry miesiąc, albo nawet półtora. Nabija się 30 kilometrów na tym pasku. No ale nic nie jest wieczne. Nokia odmawia posłuszeństwa. No ja mówię do siebie, no i co ja teraz zrobię, bo przyzwyczaiłem się do patrzenia na zegarek i teraz trochę mi brakuje zegarka. No to mówię do kumpli z roku, słuchajcie, czy nie ma ktoś z was telefonu starego z Androidem albo z Windowsem, bo mi się zegarek popsuł. No i dostaję dwa telefony, jeden HTC Wildfire wysłużony z Androidem 2.2, co na nim jeszcze mniej działa rzeczy niż na tej Nokii z Windowsem i nie udaje mi się kompletnie uruchomić niczego na tym telefonie. Dostaję też telefon marki Prestigio, nie wiem co to za marka, Android 4.4. No i na nim już działa. Instaluję najnowszą możliwą przeglądarkę, jaka jest na 4.4 Androida.
Czyli to jest Firefox 51. Wpisuję adres IP. Działa, działa, działa. No i tak po 3 minutach przestaje działać. Mówię, co jest? Patrzę, a tam Wi-Fi działa, jakby chciało, a nie mogło i nie może sobie ściągać aktualizacji z serwera. No i tak siedzę bez zegarka, z trzema bezużytecznymi telefonami, z dziwnym przyzwyczajeniem i nie wiem, co ze sobą zrobić. Koniec.